Siema, z tej strony Warlock.
I Damianex dwa cztery sześć osiem.
A to mój czwarty odcinek z serii Zagrajmy w Minecraft Hardcore.
Nasz czwarty odcinek z serii.
No nasz czwarty odcinek, Damiana pierwszy, bo ten wcześniejszy, który jest u mnie trzeci, się nie nagrał u niego z dźwiękiem.
No właśnie. Więc tak, zacznijmy od informacji. Pierwsza to dobudowanie Hopsasa zabudówki, w której, oj sorry, zaczęliśmy właśnie pierwszy odcinek.
Czwarty.
Druga, to tam za oknem daleko widać mój domek.
To jest domek Damianexa, tam daleko. Tu to są moje sosenki. I sosenki.
Hopsasenki
I tutaj są pumpkiny, pozmieniałem. I to jest moja farma ze studnią, ze świnkami.
ze świnkami.
Ile ich to jest? No nie wiem, jakoś trochę. E, no kurczę, Damian, nie bij, bo ona ucieka. E, i, I to jest moja farma zboża i tak dalej. E, to teraz idziemy do Damianexa, przedstawić domek Damianexa.
Dobra, to chodźmy do domu.
A jak na razie nie mam żadnych itemków, wszystkie schowałem. Znalazłem dużo rzeczy i mamy aż trzy emeraldy we dwóch, więc y, może dzisiaj wyruszymy na jakieś poszukiwania czegoś. Y,
Piruet. Więc tak, zapraszam do mojego domu. No tak, tutaj widzimy już wnętrze, arcydzieło. Tutaj mój,
arcydzieło, sztuka renesansu i baroku połączenie.
no w końcu brój, czy tam gotycka, gotycka. Tutaj mój taki skromny, jeszcze niedobudowany.
Kącik Damianexa, tu są jego itemsony, które zaraz.
Tutaj chciałbym zrobić grilla, jak znajdziemy, pójdziemy do netheru i tam zbiorę ten. A tutaj jest zejście do mojej kopalni, tutaj pod wodą, tak. No tam się idzie i tam jest, y, y, no, tam jest kopalnia.
Kopalnia. Y,
No to już wam pokażę zaraz.
no to to jest, to jest mniej więcej tyle. Damian pójdzie pokazać wam kopalnię. To jest jeszcze jego... E, ta, no, taka troszeczkę uboższa od mojej e, farma pszenicy.
No i już.
E, tam są jego zwierzaczki, a tu jest nasz grób Creepera Bartka, bo Damianowi udało się złapać jednego creepera.
<gasps> Krypcio.
Nasz kolega wszedł i wszystko buchnęło.
No.
Znaczy wybuchnęło kolegę, a jednocześnie wybuchnęło i go.
O, zombie. O nie, on przeskoczył. Gin.
No Damianek jest tam, z tego co widzę, jest Damianek w swojej kopalni. Mam tam taką też, mam jakąś kopel, ko, kopalnię, yy, taką tam, ten, mam trochę żelaza, chyba z ponad, mam chyba nawet stack, może już można, już może.
Ej, gdzie, gdzie było to wyjście?
Yy, to jest mniej więcej tyle z informacji, już mam nadzieję, że odcinki się podobają, intro będzie zmienione, nie Hopsas Player, tylko Warlock. Yy, zapomniałem się troszeczkę.
E, no nie, staka to nie mam. E, bierzemy itemki, które są nam potrzebne e, do jedzonka.
O, dobra, to ja przepalę żelazo.
E, ja też przepalę. To możemy zrobić krótkie wcięcie, żelazo się przepali i tam do tego.
Po co chcesz krótkie wcięcie robić?
Trochę głośniej. Może. E, tu są moje trzy, a nie, to razem mamy cztery, bo Damianek ma jeszcze jedno. To jest cześcik, jeszcze jeden, zapomniałem go postawić.
Dobra, idziemy do kopalni kopać, żeby ten odcinek nie był nudny. Walczymy z potworkami i psujemy zło na tym świecie.
Nie przyjemy zła.
Dobra, biegniemy.
Tu są moje itemy.
Uuu.
Żelazo, żelazo.
To się nazywa prawdziwy parkour.
Yy, weźmiemy trochę dirta. Trochę tego. Jeszcze coś jeszcze weźmiemy. Weźmiemy sobie trochę tego.
Dobra, tutaj... Jezus Maria Boże!
Damianek, żeby nie padł, to wiadomo hardcore, ale, ale tak czy jak już tam nawet jak padniemy czy coś, to się nic nie stanie, bo...
Stanie, stanie.
Trzy creepery u Damiana.
What the fuck?
Trzy creepery. Ja że czemu mówię, że widzę, bo Damianek jest u mnie i
Fuck! Nie!
jak ci wybuchnie któryś, to padasz na hita.
Tak. Go, go, Power Rangers! Kto pierwszy dotrze do mnie? No i tutaj, jak widać, wszystkie idą łeb w łeb, a raczej się cofają. A tam też u Hopsasa chyba coś tańczy, czy nie? No i tam chciałbym przejść, ale... No dobra, dam im swobody więcej. No chodźcie.
Hmm. Damianek skoksi, ja nie za bardzo, bo już mi wybuchł creeper.
Pokonam te trzy creepery.
Już mi wybuchł kisiel, znaczy Boże, creeper przed nosem, nie kisiel.
Znaczy, one się nawzajem pokonały.
Yy.
Ej, co jest? Skończył mi się mieczyk? Fuck.
Damianek sobie się skończył mieczyk, ho, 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 ho.
Ale jeszcze z siekierki mogę nawalać.
Boże, na tym hardkorze to potworki są naprawdę jakieś hard, super, ultra.
Bo teraz creepery są ten mocniejsze w tym update'cie Minecraft.
Marco, Damian chyba coś kłamie, prawda? Mm, po, powiedzcie, czy zmienić muz mu muzeum w, w, w Intrze.
Co?
Czy zmienić murze w Intrze się chciałem spytać widzów.
Tak, tak, tak.
Mm, Damian jej nie lubi. Yy, I ten, subskrybujcie i tak dalej.
Subskrybujcie, komentujcie mój kilof.
Mój kilo, Damianek chce kilo.
No nie, że mam jeszcze mam ten stone'a.
Yy.
Stone'owe shity.
Może za ile ten odcinek, to tam troszeczkę pozdobywamy itemków i będzie po odcinku.
Dobra, jump. Dobra, teraz parkour. O nie, żarcia nie ma. Fuck. O, a bo ja tak, bo jeszcze nie tutaj mam, widzicie, emeralda. Jednego.
Ej, no to nie, jak on tutaj chce do mnie dojść?
Uno. Emeraldo. Dobra, ja muszę iść zabić kilka świnek, bo...
Damianek się ćwiczy we włoskim.
Co? Uno, emeraldo.
Mówię, że się, mówię, że się ćwiczysz we włoskim. Kurde, wywalaj stąd. Mały nobsoński creeperze. Dobrze, że wybuch tutaj, a nie tam. O! Musimy włączyć to, ten tryb hardcore, bo denerwujący jest. Potworki są troszeczkę jeszcze za mocne, później może go włączymy. Po prostu potworki są tak cholernie mocne, jak creeper bierze nas na hita, jak dobrze podejdzie. Trzeba się ba...
Podejdzie nas od tyłu.
Nie trzeba, tutaj trzeba dobrze zrobić już zbroję i takie tam.
Dobra, ile by tu kilonąć?
Nie chcę się kopać tego tam, tego. To chyba diaksy. Nie, to nie diaksy, żal.
Chciałoby się.
No już by się chciało, no wiadomo, kto by nie chciał, ale tak już mam żelaza, to już spokojnie nas dwie zbroje na coś starczy całe, na, cały, na całego seta już.
Dobra, żarcie. Pie, piec żarcia. Pie, piec... Nie wiem.
Mam pomysł, ja mam taki pomysł teraz sobie wpadłem, że połączyć nasze domki później y, jakimś przejściem podziemnym czy coś.
Weź sobie stawię pochodnie.
No wow.
Creeper po lewej.
No nie mów. Wiem, że on tam gdzieś siedzi i na mnie czyha. Jak wybuchnie, to padam.
A dobra, dobra, dobra.
No ale jakoś się tym nie przejmuję.
No i on, on znalazł grzybki halucynki.
Bo ja mam napisane na serwerze, gdzie padłem, jakie mam kordy, jak padłem, to gdzie padłem i idę sobie tam. Mm. Co Damianeksa, Damianeksa, ale ciekawy ten, ten odcinek Damianeksa. <laughs> Patrzy, czy pork chopy mu się y, przetopiły.
O. Sam nawet zasypiam.
My we dwóch zasypiamy się, żeśmy nie wyspali i takie... I takie tam.
Furnace, piecyk. Teraz go zjedz. Teraz. Lawa, lawa soccer.
Ten tam redstone'a to nie wiadomo po co.
Ja idę zrobić wielgaśny tunel.
A nie wiem po co mi redstone.
Może nagramy, jak ciśniemy na serwerze S K K F A, bo już mamy, no... Ja mam.
Ty masz, bo ja padłem.
Już mam dużo dia-, no kilkanaście diaksów mam już.
No może coś z K K F, od Borderlandsów jeszcze nie ma.
To jest dwadzieścia.
Może gdzieś coś wyjdzie z Battlefielda czy coś. To jeszcze się zobaczy.
Hmm. Dobra, chłopie, bo ten odcinek będzie trwał dość długo.
O, emerald. Nie.
Więc... Yy, no bo że to, przepraszamy za to, że pierwsze odcinki są takie, będą takie nudnawe.
Mam emeralda.
No bo wiadomo, jeszcze itemków nie mamy, tak dalej, się tak nie ruszamy na właśnie, nie wiem, na znalezienie mob spawnera czy, czy diaksów. Ale spokojnie takie odcinki będą, może trochę później. Yy, I takie tam. Może... Może coś tam jeszcze dodamy do tego. Yy, ale to już będzie niespodziana dla was. Czekaj, kurde. Płyń. Płyń. Dzięki. Płynął. Mm. No i to tyle. Może dzisiaj pokażę wam, jak czadowo idzie nam na kierownicy w Need for Speed The Run.
Bardzo.
Bardzo nam czadowo idzie. E, no czymś tam ja tam, ja, to mój jest Need for Speed, to będziemy wszyscy grać na moim komputerze. E, patrz, to znalazłem.
No.
E, Hopsa znalazł diaksy w czwartym odcinku. Hopsa z koksu.
Mhm.
E, ma mało jedzonka.
Jestem z ciebie dumny.
Damianek jest ze mnie dumny, Hopsa jest sam z siebie dumny. E, że będą chociaż dwa, bo jak nie dwa, to będzie dupa, bo tam jest...
To weź to wykop. Masz przecież żelazny.
No wiesz co, bardzo bym chciał, tylko najpierw sprawdź, czy to jest czysto. Wiesz, jak tu nie jest czysto, to wiesz, co może się stać, jak tu nie będzie czysto. Trzeba po pierwsze, na pewno tutaj trzeba to wszystko, tą lawę całą rozdupczyć, bo... Bo ja nie chcę, żeby nagle coś tu wpadło. No jeden! Dobra, jeden też może być.
To łopatę zrób.
Łopatę zrobimy, a, ale czy to czadzior będzie, nie? Łopata. O, emerald.
No.
Emerald, emerald.
Jest trzynasta pozycja. Dobra, zejdę jeszcze niżej i robimy tunel. Okej.
O, i kolejny emeraldzik. Więc w następnym odcinku już, z tego co przynajmniej się nam zapowiada, idziemy do wioski N P C. No, oczywiście nie wiemy, gdzie ona jest, bo tak naprawdę tutaj chodziłem po tym szukając, jak to się nazywa, lasu sekwoi, czy tam jak to się tam inaczej, Okaja, jakoś tak. Nie znalazłem. Tak samo pewnie nie znajdziemy nigdzie, chociaż, chociaż może ten, może gdzieś znajdziemy jeszcze ten, jak to się tam nazywa, no, wioskę.
Dobra, szukamy diaksy.
Damianek szuka diaksów w najciekawszy sposób, <laughs> jaki Damianek mógł wybrać.
Póki co zacznę ten tunel w tym odcinku, ale to przedłużę go i nie będę wykopywać diaksów.
Ale my sobie przedłużymy, bo gramy sobie tak jak na przykład wy tego nie widzicie, bo
Przedłużę sobie tunel, ale nie będę kopać diaksów, tylko nagram to, pokażę wam.
tylko będziemy takie nagrywać. Odcinki, mam nadzieję, że wam się podobają, są w dobrej jakości i takie tam. Chociaż myślę, że jakość dźwięku chyba jest naprawdę dość, dość beznadziejna, bo musicie włączać chyba maksymalnie słuchawki, czy tam z czego tam korzystacie, z jakiego urządzenia, na fulla, żeby słyszeć mniej Damianeksa. Albo na przykład ja jestem za głośny, albo Damian jest za cicho.
Mm.
Pewno.
I też was... Też was za to bardzo przepraszamy.
O, już tyle wykopałem, że kobla nie mogę kopać.
Musisz kobla nie może kopać, widzicie co za nie to.
Dobra.
Może aż tyle tego. Wiecie co, tutaj zrobię taki coś.
Idę.
Taki myk zrobię, żeby ten szajs się nie ten tego. Wiecie co, ja, a ja zrobię sobie chwilutkie wcięcie, Damian będzie nagrywał e, i po prostu ja sobie stąd wyjdę, bo, bo po prostu to myślę, że z wami będzie mi trochę, będzie mi trochę zajęło, chociaż pamiętam drogę.
To wyjdź, to po co będziesz robił wcięcie.
Bo dobra, jakoś wyjdę, powinienem, powinienem pamiętać jakoś, czekajcie, stamtąd przyszedłem pewnie. O nie, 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 uf, uf, uf.
To się tam pobaw z pająkami.
Uf, uf, prawie mnie do lawy wrzucił.
No to ja mam bardzo duże jeziorko lawy.
Tutaj sobie stanę, żeby jakby co to, żeby nie... O, ale mnie z góry ścisnął, ale mnie z góry ścisnął. Uff.
Żelazo. Pięknie.
Uff. Ale mnie...
Bardzo mi tu ciepło, wręcz się pocę.
No ja się poci, jest blisko lawy. Ja jednak chyba nie pamiętam drogi do wyjścia, ale... Jakoś może trafimy, prawda?
Ba, Hopsas to nie, to Hopsas to Hopsas.
No właśnie, Hopsas to Hopsas, ja wszystko potrafię.
Yy, przepraszam, Warlock.
O, pamiętam, pamiętam tego, tego, no Hopsas, Warlock, to to samo, że są dwa inne konta i tak dalej, i to się tylko tym różni. A zmieniłem konto, bo jakoś mi się tak chciało. E, o, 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 myślałem, że był bago. Dobra. Boże, no kurde, no nie mogę teraz nigdzie stąd wyjść. Mam nadzieję, że widzicie dobrze ekran. Damianek śpi. Zasnął, grając w Minecrafta.
Zasnąłem i kopię.
Kurczę, chyba tam trzeba zejść. Chociaż... Tak, chyba tutaj. Chociaż myślałem, że to są diaksy.
O, emerald, ale diaksów nie.
No, ale diaksy blisko lawy. Trzeba zawsze pamiętać, że diaksy zawsze są blisko lawy. Tylko teraz... Hmm, hmm, hmm. Teraz na pewno się przychodzi stamtąd. Tutaj, o, tutaj, tutaj, tutaj.
Dobra, kop.
O, ja już to wszystko pamiętam, ludziska, to ja już... I tutaj trzeba wejść, prawda, ja to wszystko pamiętam. Tam było miejsce, gdzie znalazłem pierwszego emeralda. No, Hopsas się ucieszył. Warlock, Warlock. Damianek skopie łopatą redstone'a.
To ci redstone.
Nie wiem, żeby zrobić dla ciebie pułapkę.
Tylko nie wpadł. Damian będzie robił na chłopca sobie pułapkę. Weź, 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 bo jak puścisz shifta, to będzie dupa.
O, puściłem i co? Żyję.
Ej, już byś deadów. Uważaj, Damian. Nie igraj z lawą. Jej, Hopsas ma naprawdę i pięćdziesiąt osiem tego zdobył. Boże, ludzie! Co to jest za Hopsasa?
pięćdziesiąt osiem czego?
Tu żelaza i jeszcze mam... Jeszcze mi się przetopiło. trzydzieści. Muszę wsadzić troszeczkę więcej. Mm, pół sobie wsadzę tutaj. Tu wsadzę max. dziewiętnaście mam. Gdzie mam troszeczkę... Ej, tu powinno być jeszcze gdzieś moje, moje złoto. Nie ma mojego złota? Może ja jestem niewidomy? Nie, nie ma. Dobra, to wkładamy tutaj. Chociaż te dziewiętnaście. E...
Ja w tym odcinku nie będę miał takiego farta.
Damianek nie ma farta w tym odcinku. No, cóż, trudno.
A ja nie mam czym tego szkieleta załatwić.
Łopatą go, e, ciśnij go.
Jak on we mnie trafi? Łopatą go pocisnąłem, man! Ja nie mogę!
Co znalazłeś?
Szybko! Uuu, trzy creepery, trzy creepery.
Ja mam trzy creepery, przepraszam za to, że nic nie zrobiłem, ale się patrzyłem na Damianexa. Co tam Damianex wyprawia, bo zaczął krzyczeć.
O, fuck. Fuck, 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 fuck.
Kurczę, za pierwszym razem o wiele szybciej rosły mi te, te roślinki. A teraz w ogóle nie chcą. Jakieś kały by się...
No nie, jeszcze Endermana słyszę.
Jakieś kały by się przydały. To może Damianek skończymy ten odcinek, bo już chyba trochę...
Chwila, dokopię się na górę.
Damianek się dokopie na górę.
Nie! Uff, dobra. Okej, słyszę Endermana.
Mhm, dobra. Mm. Dobra, to chyba z mojej strony jest naprawdę na tyle. Yy, jeszcze raz pójdziemy sobie rozmnożyć ten, te, jak to się nazywa? Te, te. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek był no, troszeczkę ciekawszy niż tamte. Mm. Boże, ile, ile, ile tych zwierząt ja tu mam? Czekajcie, tu, i tu, i tu, i tu, i tu.
One się kochają. Błotko powinieneś im zrobić.
Jest mały, jest mały dzidziuś, jest mały dzidziuś.
pięćdziesiąt sześć jestem już.
Może później podkręcę jakoś tą swoją... E... Boże, nie piekarnię, tylko jak się ten szajs nazywa, no.
Piekarnia.
Eee...
Rozkręcimy interes, piekarnię.
Piekarnię zrobimy. Nie, no nie, rozkręcę tą, no Boże. Rolnictwo rozkręcę u siebie. <laughs> No to piekarnię, rolnictwo.
Piekarnię, ja ci mówię. Okej, gdzie jestem? To jest mój domek.
Tak, to jest twój domek. Nawet widzę Damianeksa. Ja jestem bez żadnej broni, nie jestem obroniony. No nie, i kto to takie coś postawił?
Nie wiem.
To jest coś postać do słoń?
<laughs>
No zobacz, tu jest trąba, tu jest ten.
Ale ja nie wiem. Naprawdę, ja tego nawet nie stawiałem.
Damianek skacze.
Może parlok?
Parlok może... Ten. No nie wiem, może dobra. Jeżeli odcinki wam się podobają, intro też wam się podoba, zapraszam.
Zostaw moją piekarnię!
Zap zapraszam do Damianeksa, zapraszam do, do siebie i w ogóle subskrybujcie, komentujcie tam.
Yy, znaczy... No zabij mnie, zabij.
Subskrybujcie, komentujcie i tak.
Ja jeszcze idę rozmnożyć te dwie świnki. Może jeszcze mała się rozmnoży z większą. Lowcie się, lowcie się. Dobra, nie.
Mm.
Wysrała małą świnkę.
Dziwne, że na świnie mogą.
O nie, już są po tym, już nie mogą siebie rozmnożyć. Zlagowały się.
Nie no, już nie mogą.
Dobra.
No dobra, no to my będziemy kończyć.
To...
To gdzie jest Damianek? Jest Damianeksa.
Się patrzę na swój domek.
No dobra, to Damianek kończy przy swoim, ja kończę przy swoim domku. O, to, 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 to tak wygląda.
To ty się patrzysz na mój, ja się patrzę na twój.
Tak wygląda ta moja... No dobra, tak wygląda ta moja dobudóweczka. Damianek ma Optifine'a. Tak wygląda ta moja dobudóweczka.
Dobra.
Jest troszeczkę do dupy i w ogóle.
Dobra, no to... Ale patrz się na mój domek, a nie na twój.
Czekaj. Patrzę się na twój domek. Nie, bo ja nie mam Optifine'a, tak tak jakbym miał Optifine'a, to też bym tak zrobił.
Dobra. No to...
To my się z wami żegnamy. Ja...
Komentujcie, subskrybujcie konto Warlock Q i Damianek dwa cztery sześć osiem. No, sześć.
osiem, no to cześć.